Cześć, witam Was na Kreatywny Świat Alicji. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi zakupami ze sklepu Tedi, Action oraz kik i jeszcze też jedna taka mała rzecz z Empiku, którą będę Wam chciała pokazać na końcu tego filmu. Ale pierwsze co, chcę Wam najpierw pokazać tą gigantyczną matę, którą znalazłam w sklepie Tedim i właśnie od tego sklepu dzisiaj zacznę moje zakupy. I już Wam pokazuję, jaką tam fajną matę kupiłam. Ona jest naprawdę niestandardowa, ona jest bardzo duża. Już Wam pokazuję, ile ona ma centymetrów. Ona ma tutaj, tu w tym chudszym boku jest na czterdzieści trzy centymetry, a jeśli chodzi o ten dłuższy bok, ona jest naprawdę duża, ciężko mi jest to pokazać Wam. Ona ma aż, zobaczcie, też mi kamera tutaj nie chce złapać. Ona ma pięćdziesiąt osiem centymetrów długości, więc jest naprawdę fajną, bardzo dużą matą, taką sprawdzającą się zarówno do robienia różnych rzeczy, ale i też do nagrywania filmów w moim przypadku. I ona jeszcze ma jeden dodatkowy atut, już Wam pokażę. Ona nie jest jednostronna, tylko jest dwustronna. Zobaczcie, też możemy sobie wyznaczać i przeliczać różne elementy na tej macie. Odwrócę Wam jeszcze, żebyście widzieli lepiej. Tu też zauważcie, macie różnego typu kąty. No naprawdę bardzo, bardzo fajna. Już Wam zaraz pokażę, jaka była cena tej maty. Ta mata kosztowała akurat pięćdziesiąt złotych. No zobaczymy, jak w przyszłości będzie się sprawdzała, czy szybko będzie się z niej zdrapywały i zmywały te rzeczy. Tutaj te linie wszystkie, ale tak powiem Wam, naprawdę jest bardzo fajna. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać ze sklepu Tedi, są te dwa bardzo duże motki wełny. Jak widzicie, tu są X X X L, jest dość spory, ale powiem Wam, że w porównaniu z Actionem, gdzie kupowałam, że było trzy razy X X L, to jeszcze nie jest taki wielki ten moteczek. No, w przyszłości na pewno będę chciała z tego zrobić zarówno taki komplecik, czapeczkę, jak i szalik. I on jest w odcieniu fioletowo-różowym, powiem Wam, że znowu ten kolor tu jest przekłamywany przez to światło i kamerę, która mi tutaj nagrywa. I też jestem bardzo ciekawa, jak tutaj się sprawdzi ta wełna podczas robienia. Już Wam pokażę tutaj, ile ma jaką gramaturę i ona kosztowała w przeliczeniu na nasze dwadzieścia pięć złotych. Taki jeden motek tej wełny. Dobra, to jest kolejna rzecz.
Następną rzeczą, którą znalazłam w Tedim, są takie wypychacze do różnego typu rzeczy. No możemy wiadomo sobie maskotkę tym wypchać i tak, i wszystkie inne poduszeczki, jak ktoś oczywiście robi. Już Wam pokazuję, jak to tutaj wygląda. Powiem Wam, w dotyku naprawdę fajne. No taka, można powiedzieć, wata, tylko że taka bardziej zwięzła. No i oczywiście inna w dotyku. Też zobaczę, jak będzie mi się sprawdzało. W przyszłości na pewno będę też coś chciała z tego zrobić. Również znalazłam tam, powiem Wam, jeszcze nie widziałam, może ktoś już widział, ale ja jeszcze nie. To są takie wkłady, kartki, jak widzicie. Tu mamy wkradkę, ale i też wkłady takie bez linijek. Czysta karteczka. W przyszłości będę chciała zrobić z tego na pewno takie własne notesy, przepiśniki. Ciekawe, jak tutaj będzie mi się sprawdzać akurat ta, ta forma pracy z tą kartką. No to zobaczymy. Już Wam pokazuję, też można ceny tutaj, akurat piętnaście złotych. Powiem Wam, że widać, że tego jest dość sporo, więc jak najbardziej się tutaj opłacało to. Z takich innych mniejszych rzeczy, które kupiłam w sklepie tedi, to na przykład te pomponiki. I też już Wam pokazuję, jaka jest cena, pięć złotych za te pompony. W tym przypadku widzicie, mamy akurat zielone, szare i takim odcieniu skóry. Były też, wiadomo, jeszcze inne do wyboru, różowo-niebieskie, fioletowe. No było mnóstwo tych różnych kolorów, tych pomponików, ale i też były różne wielkości, można sobie było spokojnie wybrać w tym sklepie. No już coś związane ze świętami wielkanocnymi. Nie mogłam się oprzeć temu króliczkowi oraz kolorowi tej serwetki. Oczywiście zielony, mój ulubiony. No i też tutaj widzicie, pięć złotych akurat to kosztowało. Mamy chyba dwanaście standardowo tych serwetek. Tutaj aż sprawdzę. Albo i nawet dwadzieścia, powiem Wam, mamy. No to super, bardzo fajna sprawa. Kupiłam też, powiem Wam, kleje do tych mniejszych pistoletów. Jeszcze takich nie miałam w tym takim mlecznym odcieniu. Też jestem bardzo ciekawa, jak one będą się sprawdzały. Kosztowały również tutaj pięć złotych. No jest ich tutaj dwanaście, tych takich malutkich. Wzięłam sobie również taką gumeczkę.
Ona była w cenie akurat trzech złotych. Dwa metry, no to powiem Wam, że też trochę tej gumki jest. I wzięłam sobie również te takie kosteczki z literkami. One były w cenie też akurat pięciu złotych. I ostatnią rzeczą, którą chcę Wam pokazać ze sklepu Tedi, są to koperty bąbelkowe, tylko tym razem są to o wiele mniejsze, bo już od dawna takich szukałam. Tutaj mamy siedemnaście centymetrów na, już Wam pokazuję, na dwadzieścia dwa centymetry długości. I powiem Wam, że tak jak już wcześniej wspomniałam, bardzo długo szukałam takich małych kopert. No znalazłam, powiem Wam, jedynie w internecie, ale no nie opłacało mi się kupywać takich czterech albo nawet i stu, bo nie jest mi aż tyle potrzebne tych kopert. I byłam mega zadowolona, jak znalazłam takie różne koperty właśnie w sklepie Tedim. Były przeróżne do wyboru. Jak ktoś będzie szukał, to mogę na pewno Wam polecić, że tam znajdziecie, bo nawet w Actionie tak wielu rozmiarów nie było jak w sklepie Tedi. I mamy tutaj ile ich? Cztery w opakowaniu oczywiście. No i cenę mamy pięć złotych. Więc jak najbardziej fajnie, przydają mi się na pewno. Chcę Wam pokazać jeszcze kilka rzeczy, co znalazłam w takim osiedlowym sklepiku, no, który posiada właściwie wszystko od chemii kosmetycznej po różnego typu, jak widzicie tutaj, przedmioty, słodycze i tak dalej. Ja sobie akurat tam upatrzyłam i wybrałam dwie pary serwetek. Już Wam pokazuję. One są dwie typowo świąteczne. Ta jest taka bardzo delikatna, powiem Wam. Ładnie się z niej będą robiły różne prace dekupażowe, ale i nie tylko. Taki fajny, delikatny wzorek. I jest tutaj dwadzieścia aż tych serwetek, więc jak najbardziej się opłacało. To jest pierwsza. No i druga wygląda w taki sposób. Ta już jest troszeczkę oczywiście ciemniejsza, ale też do takich prac świątecznych idealnie się będzie nadawała. Znalazłam również w tym sklepiku, zobaczcie, takie ładne, można powiedzieć, to są cekiny, taka mata cekinowa, której tu są pokazane, że można sobie zrobić etui na telefon, ale ja to mogę wykorzystać w tym, aby zrobić sobie i udekorować boki albumów zdjęciowych, więc jak najbardziej się tutaj będzie nadawało. No zobaczcie, ona jest taka fajna, bardzo pracuje z nami, ładnie się tutaj wszystko wygina, oczywiście dobrze przykleić potem do albumu. I też było kilka wzorów, ja wybrałam sobie akurat trzy. To jest pierwszy, jeszcze taki serduszkowy.
I ostatni, taki bardziej fantazyjny ten wzorek. No i ostatnią rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest ta gigataśma. Powiem Wam, że jeszcze nie widziałam w sklepach tak dużej taśmy, zawsze jest o połowę mniej i naprawdę jest bardzo droga. A ta, no, jest jej naprawdę sporo. Mam nadzieję, że będzie się nią fajnie kleiło wszystko. No i, no i właściwie to tyle chciałam Wam pokazać odnośnie tego sklepiku. Z Kika to chciałam Wam pokazać jedynie te koszyczki, które sobie kupiłam tam. Już też Wam mogę pokazać, cena tego koszyka była osiem złotych. Jak najbardziej taki fajniutki ten koszyk. On jest jakby przeplatany, ratanowy, ale wiadomo, że to jest plastik. Ale mi się w przyszłości już też sprawdzał. Miałam nie jeden taki koszyk, więc one są bardzo fajne do przechowywania różnych rzeczy. Też bardzo ładnie się, powiem Wam, prezentują. Wzięłam sobie dwa takie koszyczki, ale i też odnośnie tego sklepu Kik chciałam Wam powiedzieć, że już dużo weszło asortymentu związanego ze świętami wielkanocnymi, więc w przyszłości na pewno sobie tam pójdę, żeby coś tam ciekawego sobie kupić. I jeszcze pokażę Wam taką jedną rzecz, którą kupowałam w sklepie Empik. Tak sobie poszłam z ciekawości i powiem Wam, że no naprawdę dużo jest wszystkich rzeczy, ale konkretnych, których ja szukałam, nie było i kupiłam sobie jedynie blok z Happy Color, z którego zawsze praktycznie robię moje bazy do wszystkich kartek. To jest ten dwustugramowy i widzicie, że tu można używać różnych rodzajów mediów. Jestem z niego bardzo zadowolona. Też super, powiem Wam, się drukuje na tym papierze życzenia. One nie schodzą, nie rozmazują się, więc zarówno drukarka laserowa i atramentowa sprawdzą się przy tym papierze. W stu procentach mogę Wam tutaj go polecić. I tym razem w sklepie Action kupiłam jedynie tylko, powiem Wam, dwie rzeczy, a mianowicie są to, wiadomo, foliowe takie woreczki, które są mi potrzebne zarówno do kartek, ale i też takie małe elementy skrapowe, nieskrapowe można do nich dać i przetrzymywać sobie, żeby nam się nie zgubiły. To są te takie prostokątne akurat. Jest ich sporo, więc też można sobie fajnie, spokojnie kupić. I jedyne papiery, które chciałam Wam pokazać, to jest, są papiery związane też, że można z nich akurat stworzyć w tym przypadku akurat notes, ale tutaj i też zobaczycie, są bardzo ładne, z których można stworzyć kartki, żurnale i nie tylko. No pierwsza strona, no to widzicie, taka paskowa.
Kształt, można powiedzieć, nawet tych pasków zebry. I one oczywiście, jak widzicie, są podwójne. Tutaj już mamy taką piękną kratę, zarówno w czarnych, jak i różowych i białych kolorach. Tutaj mamy taki zwyczajny kropkowany wzór. Powiem Wam, naprawdę jest uniwersalny do wielu kartek, tak jak i ta strona też fajnie się sprawdza w różnych kompozycjach. Tu mamy taką stronę vintage. Tu mamy ten taki sam właściwie wzór jak na poprzedniej stronie. Ta strona też nam się powtarza. No i tutaj już mamy elementy, powiem Wam, to już nie są do wypychania, tylko jedynie i wyłącznie do wycinania. Mogą się sprawdzić, tak jak wcześniej Wam powiedziałam, w notesach, journalach i innych pracach. Tu mamy stronę akurat kwiatową. Tu mamy kadry filmu. Powiem Wam, bardzo fajnie, ciekawie wygląda to. No i kolejna strona. Już Wam to bliżej pokażę, żebyście mogli dobrze widzieć. I tu różne mamy typy aparatów akurat na tej stronie. Tutaj mamy też elementy do wycięcia. No i po drugiej stronie również mamy właściwie, można powiedzieć, tu już takie gotowe kartki. Jak ktoś pasjonuje się fotografią, no to już ma gotową karteczkę do użycia. Jak najbardziej. Tutaj mamy strony z różnego typu napisami. Tutaj dość taką neutralną. Tutaj też taki wielki kadr filmowy. Tutaj mamy kształt marmuru akurat. Powiem Wam, fajny, delikatny ten wzór. Ta strona nam się powtarza trochę z tą poprzednią, powiem Wam tylko, że ma inny kolor i dodane są jeszcze, jak widzicie tutaj, zdjęcia z tych aparatów. A tu mamy typowo szarą, też uniwersalną stronę. Tutaj różowe kwiaty akurat w tym przypadku. Tu mamy różnego typu rameczki. Tu już też gotowe elementy, tylko i wyłącznie do wycięcia. Tutaj też jest dodana krata. No i tu już nam się wszystkie te strony będą powtarzały. Oczywiście, tak jak w tych poprzednich blokach, powiem Wam, że te strony są grube, ale wydaje mi się, że są cieńsze niż w tych poprzednich blokach. Tak jakoś na dotyk. Moim zdaniem oczywiście tutaj można wyczuć. No i właściwie powiem Wam, że to by było na tyle z tych wszystkich moich zakupów. Ja serdecznie Was zapraszam do subskrypcji mojego kanału i pozdrawiam Was serdecznie.